Siema, witajcie ponownie w kinowej rozkminie. Ja powróciłem na stare śmieci, mianowicie do radomskiego Multikina, żeby obejrzeć kolejną wakacyjną produkcję, mianowicie Guardians of the Galaxy.
They call themselves the Guardians of the Galaxy. This might not be the best idea.
Guardians of the Galaxy jest według mnie jednym z najlepszych marvelowskich produkcji ever i mogę śmiało powiedzieć, że bije nawet na głowę Avengers. Już teraz polecam wam, żebyście się wybrali do kina. Gdyby George Lucas postanowił zrealizować nową trylogię Gwiezdnych Wojen właśnie tak jak Guardians of the Galaxy, myślę, że mielibyśmy do czynienia z murowanym hitem i właśnie tym dla mnie są Guardians of the Galaxy, odrodzoną wersją Gwiezdnych Wojen. Mamy tutaj olbrzymie uniwersum, w którym dominują przeróżne rasy, pojazdy. Ten świat naprawdę żyje. Brawa należą się producentom, bowiem ryzykowali sporo, biorąc pod uwagę fakt, że jest to produkt mało znany. I powstał film. Film, który jest naprawdę bardzo dobry. Ba, śmiem nawet stwierdzić, że jest rewelacyjny. Po pierwsze, ma niesamowite poczucie humoru. Śmiałem się tam praktycznie non-stop. Ta moja dziewczyna po prostu <laughs> nie mogła ocierać łzy ze śmiechu, a dodatkowo ją jeszcze ząb bolał, więc robiła wszystko, żeby się właśnie nie śmiać, a nie mogła. Fabuła jest naprawdę bardzo fajnie rozbudowana, wszystko jest ze sobą inteligentnie połączone. Poznajemy podczas tych wszystkich ich zmagań, tych potyczek, tych rozwałek historię poszczególnych bohaterów. Star-Lorda, czemu został Star-Lordem, Rocket Raccoon, świetna <laughs> postać. Nie, ogólnie to są niesamowite postacie, które naprawdę na długo zostaną mi w pamięci. Wszyscy powiedzieli, że to właśnie Rocket Raccoon będzie tą główną postacią, która będzie utrzymywać poziom filmu, jeśli chodzi o poczucie humoru, a zarazem o akcję. Według mnie każda postać wypadła świetnie, każda postać i popełnia błędy, a zarazem potrafi doskonale radzić sobie w bardzo, bardzo ekstremalnych sytuacjach. Wielu fanów obawiało się, że Guardian of the Galaxy będzie typowym filmem o superbohaterach, nie wnoszącym nic świeżego właśnie do tego marvelowskiego uniwersum kinowego. A jednak bardzo się mylili, słuchajcie, bardzo się mylili. Okazuje się, że Potencjał, który dostał reżyser, które dostało studio, wykorzystali w 100%. Tutaj nie tylko mamy zmagania superbohaterów, mamy wgląd do przeróżnych galaktyk, mamy potyczki kosmiczne. To wszystko okraszone jest, jak już mówiłem, świetnym poczuciem humoru, doskonałymi efektami specjalnymi, bardzo dobrą muzyką, <laughs> muzyką z lat 70., 80. Ten film jest kolejną produkcją, która zrobiła na mnie niesamowite wrażenie i jeśli mam być naprawdę szczery, daję jej 10 na 10. Według mnie jest nawet lepszy niż The Avengers. Jest razy lepszy niż The Avengers. Jest po prostu produkcją inną, produkcją nową, produkcją zabawną, produkcją rewelacyjną, produkcją, która wnosi świeży powiew w ogóle w filmy science fiction. Można powiedzieć, że dla mnie Guardians of the Galaxy to są właśnie Gwiezdne Wojny, które chciałbym zobaczyć. I naprawdę polecam wam, idźcie do kina, warto się wybrać, będziecie mieli niesamowitą rozrywkę, niesamowitą rozrywkę, jest śmiesznie, jest zabawnie. Tym razem nic nie będę spoilerował, <laughs> ponieważ odkrywanie świata The Guardians of the Galaxy jest chyba największą przyjemnością, jaka może spotkać was, idąc do kina w te wakacje. Ponieważ jest to razem z Ewolucją Planety Małp film praktycznie doskonały. Ba, śmiem nawet stwierdzić, że jest wyżej niż Ewolucja Planety Małp i to mnie bardzo cieszy. Ja was pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. Trzymajcie się, zapraszam was do subskrypcji i komentujcie, czy podobał wam się Guardians of the Galaxy, czy nie. Peace.
Hooked on a feeling, I'm high on believing that you're in love with me.